Szanowny Panie Marszałku, e, Szanowna Wysoka Izbo, Szanowni Posłowie Prawa i Sprawiedliwości, my się nie tylko nie boimy, ale się spotykamy cały czas z rolnikami, prowadzimy z nimi dialog. Mamy pełne przekonanie, że rząd Zjednoczonej Prawicy, rząd Prawa i Sprawiedliwości prowadzi jak najlepszą politykę dla polskiej wsi. To nasi oponenci z Platformy Obywatelskiej muszą tworzyć jakieś tam agroklubiki, żeby się uwiarygodniać, bo wiedzą, że mają bardzo dużo, duże rzeczy, dużo rzeczy z wytłumaczenia się z lat dwa tysiące siódmym piętnaście, kiedy zwijali polską wieś. I pana szanownego posła pytanie dotyczące rzeczywiście kolejnych instrumentów wsparcia hodowli trzody chlewnej jest pytaniem jak najbardziej zasadnym, bo nawet z tego miejsca chciałbym serdecznie przypomnieć, że piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozpoczął się nabór i trwa do dziewiętnastego lipca. Został wydłużony w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia jeszcze z tych poprzedniej perspektywy dla producentów świń, którzy mogą uzyskać wsparcie na racjonalizację technologii produkcji, wprowadzenie innowacji, zmiany profilu produkcji, zwiększenie skali produkcji. Zachęcamy wszystkich rolników do rozważenia złożenia wniosku. W ramach samego Krajowego Planu Strategicznego W P R na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego będzie kontynuowane na wysokim poziomie wsparcie ryczałtowe dla zorganizowanych form współpracy producentów, grup producentów rolnych, organizacji producentów. Tutaj zachęcamy również do tego, żeby się zrzeszać, żeby rzeczywiście starać się wykorzystywać te środki, które są w dyspozycji polskiego rządu. I szanowni państwo, to co dla nas jest najistotniejsze z perspektywy również trwającej takiej, można powiedzieć, negatywnej kampanii prowadzonej przez środowiska lewicowe, lewackie, eurokratów, zachęcajmy do jedzenia polskiego mięsa, zachęcajmy do jedzenia wieprzowiny, zachęcajmy do tego, aby rzeczywiście swoimi decyzjami zakupowymi wspierać polskich producentów. Szukajmy w czasie prowadzonych przez siebie zakupów wyrobów polskich. Co, proszę nie krzyczeć. Pani, pani jest, wiemy, ekspertką od spraw imigrantów, chce pani muzułmańskich imigrantów zapraszać do Polski, chce pani, chce pani, chce pani liberalizować, ale czy pani może chociaż raz posłuchać, może się pani czegoś nauczy, może się pani czegoś nauczy, to proszę wyjść, nikt pani tutaj nie trzyma. Wspieramy, wspieramy polskich producentów trzody chlewnej, a te krzyki ze strony Platformy Obywatelskiej, która przegra wybory, dlatego że mieszkańcy obszarów wiejskich nigdy na was nie zagłosują. Nawet wczoraj w bardzo ważnej ustawie w sprawie K O W R powiedzieliście nie polskim rolnikom i to wam zostanie zapamiętane.